Hey guys! Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek Szukamy idealnej sukienki. Tym razem bierzemy pod lupę polski sklep, który nazywa się Exclusive Butik. Ten sklep znalazła moja kumpela Patrycja, dzięki Patty, i właśnie zaproponowała, żebym sobie to wszystko obejrzała, przymierzyła i dała znać, co myślę. Ogólnie te sukienki cenowo są, powiedziałabym, już z takiej troszkę wyższej półki, ponieważ najtańsza z nich kosztowała 140 zł, ale wszystkie pozostałe kosztowały 300, 400, a najdroższa sukienka kosztowała 600 zł. No i przez to wydałam na 7 sukienek 2564 zł, więc przy takich cenach już spodziewam się, powiedzmy, takiej dosyć konkretnie fajnej jakości. Exclusive Butik to taka marka, która promuje taką bardzo drapieżną, kocią, sexy, pewną siebie kobiecość, co szczerze mówiąc dzisiaj w ogóle nie jest w moim zasięgu, bo mam dzisiaj drugi dzień okresu i czuję się bardziej jak taki mały, lekko przyćpany od eukaliptusa koala i bardziej tak, wiecie, coś bym zjadła i bym sobie usiadła. Natomiast wszyscy wiemy, że dobrze skrojony ciuch, wygodny, dopasowany do naszej sylwetki i w ogóle jakościowy potrafi zmienić humor, potrafi podnieść człowieka i w ogóle zachęcić go do życia. Więc mam nadzieję, że to właśnie dzisiaj Exclusive Butik zrobi dla mnie. Zanim przymierzymy pierwszą sukienkę, to chciałam tylko wspomnieć kilka słów o sponsorze tego odcinka. I tutaj po raz kolejny moim partnerem jest aplikacja Twisto. Jest to aplikacja, która pomaga nam odroczyć płatność. Założenie konta jest bardzo proste, wystarczy, że właśnie tam podacie swoje dane oraz swoje dane finansowe, czyli na przykład wysokość pensji. Na podstawie tych danych Twisto wyznacza Wam miesięczny limit. U mnie ten limit to 5000, dlatego właśnie nagranie takiego odcinka, gdzie wydaję 2,5 tysiąca, jest dla mnie możliwe. Natomiast każdy z nas będzie miał inny limit, ponieważ on będzie dostosowany właśnie do tych danych finansowych, które podacie. Twisto w praktyce działa na takiej zasadzie, że do Waszego konta dostajecie przypisaną kartę Mastercard, którą po prostu podpinacie przy zakupach online i wtedy środki schodzą z Waszego Twisto, a nie z Waszego takiego normalnego bankowego konta. No i pierwszego dnia każdego miesiąca dostajecie taką rozpiskę, ile w tym miesiącu wydaliście i ile musicie zwrócić i macie 15 dni na zwrot tego, co wydaliście. Tak więc dopóki mieścicie się w terminie, no to nie ponosicie żadnych dodatkowych kosztów. No a jeśli nie zmieścicie się w terminie, no to te koszty też są po prostu zwykłe. No to jest takie, wiecie, zwykłe oprocentowanie. Osobiście używam Twisto od kilku miesięcy, póki co zawsze mieściłam się w terminie, więc nie poniosłam jeszcze żadnych dodatkowych kosztów, a nie zamrażam swojego hajsu robiąc właśnie takie odcinki albo na przykład kupując sobie kilka par butów do przymierzenia na wesele. To jest naprawdę bardzo, bardzo praktyczne. Jeśli tylko podejmuje się te decyzje, wiecie, w sposób zaplanowany, przemyślany, to naprawdę świetna opcja. Dodam jeszcze, że nie zawsze musicie podpinać swoją kartę Mastercard przy zakupach przez internet, ponieważ Twisto robi się coraz popularniejsze, więc na przykład na stronie Hebe albo ostatnio widziałam też na stronie New Balance'a, możecie od razu wybrać opcję płatności Twisto. Ta usługa moim zdaniem będzie tylko coraz wygodniejsza w używaniu, bo jest naprawdę fajna, więc nie dziwię się, że ludzie z tego korzystają. Twisto ruszyło teraz też z promocją Podziel na 3, która pomaga podzielić wydatki Powyżej 200 zł na raty 0%, ale to więcej informacji wklejam Wam na dole w opisie, a tymczasem my przechodzimy do pierwszej kiecy. Pierwsza sukienka to model Lady in Red. Kosztowała mnie 599 zł, jest to w ogóle nasza najdroższa sukienka. No i mam ją w rozmiarze S, który według tabeli powinien być na mnie dopasowany z takim lekkim luzem. Natomiast o dziwo nie jestem w stanie się w tej sukience zapiąć. No i to, nie ukrywam, jest dziwna sytuacja, ponieważ Exclusive Butik to firma, która prowadzi tylko i wyłącznie sprzedaż internetową i mają niedokładnie zrobioną tabelę rozmiarów. Natomiast sama sukienka sprawia, że ja się czuję, kurde, jakbym była jakąś królową. Naprawdę. Mimo kresu, wywalonego brzucha, słabszego humoru, czuję się jakoś tak od razu, taka po prostu, no nie wiem, naprawdę zarobisty jest ten krój. Oczywiście ja bym wolała, żeby nie było pereł i diamentów, no ale to już jest tam kwestia gustu. Ja zawsze wolę prostsze rzeczy. Natomiast sam krój, sam materiał amazing. I w ogóle bardzo podoba mi się ten materiał. To jest taka jakby grubsza siateczka, która jednocześnie jest elastyczna, ale też taka śliska. W taki specyficzny, fajny sposób elegancka. O wow, tutaj nawet zarąbiście widać przerwę między nogami w taki fajny, sexy sposób. Oh my god, tutaj widać absolutnie całą dupę. Ej, sorry, ale kieca za 600 zł nie może odsłaniać całego mojego tyłka. A najgorsze jest to, że ja mam w tym momencie na sobie takie beżowe, bezszwowe majty z H&M-a, które się naprawdę dobrze zlewają z moją skórą i ich nie powinno być tak widać. Nie, no te kiece przykro mi, ale musimy oddać. Ale serio mam nadzieję, że ten sklep kiedyś zrobi taki prostszy model, który nie będzie prześwitywał i ja go wtedy na 100% kupię, bo w czymś takim bym bardzo chętnie poszła, nie mam pojęcia gdzie, bo ja chodzę tylko do Biedry i na siłownię i do Żabki i do Lidla, ale bym z taką kupiła, bo się czuję naprawdę zarąbiście. Ale dostałam gęsie skórki. Ej, masakra, te łańcuchy są takie zimne. Ja bym musiała sobie tę sukienkę chyba przed noszeniem podgrzewać w mikrofalówce. Chociaż obawiam się, nie, no przecież ja nie mogę łańcuchów w mikrofalówce podgrzać. Ta sukienka kosztowała mnie 299 zł. Znowu mam tutaj rozmiar S. A nie, tutaj mam rozmiar M. Wyglądam, jakbym była takim małym grzybkiem albo takim małym krasnoludkiem. Jak byłam mała, to moja mama zakładała mi takie przeciwdeszczowe poncho. I to dokładnie tak wyglądało. To po prostu była taka śmieszna deszczowa pelerynka. Do tego miałam taki kapelusik. Co do sylwetki, jaki to jest rodzaj sylwetki? W sensie, co ta sukienka dla mnie w zasadzie robi? <laughs> O, patrzcie, jaki to jest wycięty tył. Oh my god, przecież mi tutaj praktycznie każdy może mi tutaj zajrzeć. Ciekawe to, czy to w ogóle powinno tak odstawać na plecach? Prawdopodobnie mogę sobie to zaliczyć jako jeden z moich największych życiowych błędów. Aż tak źle się w tym czuję. Nie, no to chyba raczej jest nie do uratowania. Ten materiał jest tak słabej jakości, że już się zdążył naelektryzować i ta sukienka się do mnie dosłownie klei. W momencie, jak ją od siebie odsuwam, to aż słyszę, jak strzela ta elektryczność. Nie spodziewałam się tego. Jedyne, co mam ochotę zrobić w tej sukience, to po prostu, kurde, Kolejna sukienka kosztowała 199 zł. Tutaj również mam rozmiar S. I co ciekawe, w tej sukience rozmiar S rzeczywiście daje mi ten luz, którego się spodziewałam z tabeli rozmiarów. Co pokazuje, że tabela rozmiarów u nich jest traktowana tak dosyć spontanicznie. <laughs> Że tak powiem, rosyjska ruletka. Trzymajmy kciuki, <laughs> żebyś trafił z rozmiarem. I ciekawe jest to, że tabela rozmiarów się sprawdza przy sukience za 200, ale przy sukience za 600, no to generalnie musisz schudnąć. <laughs> To jest taki bardziej, powiedziałabym, kowbojski klimat, albo może taki trochę harcerski klimat z elegancką perłą. Co najważniejsze, w tej sukience widać mi majty. Na szczęście, bo już się zaczęłam martwić, jakby czy kobieta w ogóle może wyjść na miasto bez prześwitujących majtów. Suty nie prześwitują mi tylko przez to, że mam tutaj takie antyodsłaniające kieszonki, dzięki czemu chociaż tym nie świecę. Niech każdy widzi. 39,90 za 3 pak z H&M-a. Wow. Jestem w szoku, że to jest w ogóle legalne. Marihuana, która uspokaja, relaksuje, wielu osobom pomaga, jest nielegalna, a ta sukienka jest legalna. Nie rozumiem. Kolejną sukienkę również mam w rozmiarze S i za nią zapłaciłam 369 zł. To jest bardzo dużo, ponieważ dla mnie ta sukienka mówi maksymalnie 150-160 zł. Natomiast muszę tutaj pogratulować Exclusive Butik, ponieważ w końcu został użyty materiał, który nadaje się do noszenia. I co ciekawe, to jest w ogóle śmieszna sprawa, tutaj mamy dokładnie taki sam materiał jak na leginsach Gymsharka, więc może to jest po prostu sukienka na siłownię. Nic tylko w tym robić przysiady, jakieś ciągi. Po poprzednich sukienkach mam już tak obniżone standardy, że jak ta sukienka jest po prostu dobrze, poprawnie uszyta i nic mi nie prześwituje, to ja się normalnie cieszę jak dziecko, <laughs> że jest aż taka zarąbista, a wcale nie jest taka zarąbista. Na przykład widać, że ta koronka tutaj jest dosyć tania. No i ta sukienka ma też tutaj wmontowane bardzo push-upujące wkładki, co mi na przykład niezbyt odpowiada, bo ja bardzo lubię swój mały biust i nie chcę, żeby coś mi tutaj udawało, że mam jakiś inny biust niż mam.
Chciałabym mieć opcję wyjęcia tych wkładek, ale z tego co widzę,
Nie ma takiej opcji, więc no ta sukienka narzuca pewien push-up, co dla mnie też jest takie nienowoczesne, no bo w tych czasach nie wszystkie kobiety mają ochotę mieć wszystko większe. Niektóre kobiety mają po prostu ochotę, żeby było tak jak jest. Czy zapłaciłabym za nią 400 zł? Nie. Natomiast czy jest ona dobrze, poprawnie wykonana i materiał nadaje się do noszenia? Tak. Kolejna sukienka kosztowała 399 zł. Mam ją w rozmiarze S. No i ta sukienka jest z jednej strony w najpiękniejszym niebieskim odcieniu, jaki widziałam od dawna. Ja w ogóle uwielbiam to, jak taki odcień niebieskiego podkręca brązowe oczy. Naprawdę czuję się w tym kolorze świetnie. Natomiast ten materiał jest grubości najcieńszej na świecie, ledwie odczuwalnej na skórze koszuli nocnej. Ja naprawdę nie wiem, czemu ta sukienka jest droższa niż ta. Podczas gdy ta sukienka jest zrobiona z takiego materiału, który naprawdę nadaje się do noszenia. Co ona tak naprawdę robi, poza tym, że się świeci i ma piękny kolor, Bo tak to nie kształtuje w żaden sposób sylwetki. Wszędzie jakoś tak dziwnie odstaje, a patrzcie, to jest zwłaszcza na plecach. Ten materiał po prostu nie przylega do pleców. No i oczywiście prześwit. Kurczę, przecież mi tutaj totalnie wszystko widać. Widać majty, widać suty, widać przerwę między nogami, ale jako koszula nocna też się nie nadaje, ponieważ wyobrażacie sobie spać na tych wszystkich diamentach i perłach, <laughs> przecież to będzie jak taka mata do akupunktury. No, powiem wam, że ta sukienka to powinna przychodzić od razu z chłopem w zestawie, ponieważ tutaj samodzielnie nie da się tego ubrać. Wstawię wam fotkę, jak to powinno wyglądać. Ta sukienka kosztowała mnie 399 zł. Znowu mam ją w rozmiarze S. Kurczę, ja nie rozumiem, czemu te sukienki są w tych samych cenach. Ta, jak dla mnie, powinna kosztować 39,90, a ta spokojnie mogłaby kosztować ze 160 zł, ponieważ tutaj mamy tę samą grubą i elastyczną, fajnie opinającą dzianinę, co w przypadku tej czarnej sukienki. No i wiadomo, jeśli komuś podoba się ten styl, to wydaje mi się, że czułby się w tej sukience dobrze, bo ona jest po prostu dobrze uszyta. Ja w ogóle mam z tej sukienki taki totalny vibe Paris Hilton. Moim zdaniem do niej trzeba mieć takiego białego Yorka albo malutkiego białego chihuahua, no i koniecznie niskiego, łysego męża. Czuję, że w tej sukience podobaliby mi się łysi. Albo na przykład taki Jason Statham do tej sukienki. Och, jak ja bym mogła go za 400 zł dostać. Więc gdybym do tej sukienki dostała pieska albo jakiegoś bogatego, łysego męża, to bym mogła zapłacić 400 zł. Bez dodatków uważam, że słabo. Ostatnia sukienka kosztowała 369 zł, no i tutaj znowu mam rozmiar S. I ta sukienka daje mi taki vibe, taki właśnie bogatej housewife na Bali. Do niej powinnam dostać taki drink w zielonym kokosie ze słomką, do tego jakąś piękną białą kabanę, gigantyczne złote pierścionki, gigantyczne łańcuchy, oczywiście mały biały piesek i takie gigantyczne okulary z jakimś takim napisem, no nie wiem, Gucci, Dior, coś takiego, wiecie, bardzo, bardzo widocznego. Oczywiście mój niski, łysy, ale bogaty mąż. Co do czego mogę się przyczepić, to to, że ta sukienka znowu jest absolutnie w 100% prześwitująca, dlatego tutaj nawet musiałam nałożyć stanik. No i ta sukienka jest też zadziwiająco szorstka. Więc wyobraźcie sobie, że siedzicie na tym pięknym Bali z waszym zarąbistym, niskim, łysym mężem, z ślicznym małym pieseczkiem, pijecie tego swojego wymarzonego drina z kokosa i was wszystko swędzi. Sorry, ale nie tak Pan Bóg świat stworzył, żebyś spełniał swoje marzenia i jednocześnie tak strasznie cierpiał. No to po prostu się w ogóle nie godzi. Rozkminiam właśnie, mierząc te sukienki, skąd oni biorą te wszystkie materiały. Czy ja nie wiem o jakiejś fabryce cienkich i drapiących materiałów gdzieś tam pod Rzeszowem, do której po prostu wszyscy jeżdżą Skąd się bierze takie materiały? Podsumowując, osoba, która sprzedaje i produkuje sukienki z Exclusive Butik, autentycznie mi zaimponowała swoją pewnością siebie. Ja po tym filmie jestem pełna podziwu, że ktoś jest w stanie takie szorstkie i często źle zrobione rzeczy tak wysoko wyceniać. Nie spodziewałam się tego, ale te sukienki autentycznie podnoszą moją pewność siebie i tak jakby zachęcają mnie do tego, abym trochę bardziej w siebie uwierzyła, abym bardziej siebie ceniła. No bo skoro coś takiego może kosztować 600 zł, to może ja też jestem warta trochę więcej niż <laughs> myślę. Totalnie nie spodziewałam się takiego wniosku z tego mierzenia, bo chciałam tylko pomierzyć sukienki, a w sumie dostałam wartościową, życiową lekcję. <laughs> Tak więc jak dla mnie Exclusive Butik dostaje 10 na 10. Czy polecam te sukienki? Nie za bardzo, a z drugiej strony jak najbardziej. <laughs> Dziękuję Wam za oglądanie, mordy. No i do zobaczenia następnym razem. Bye bye! A, no i oczywiście podajcie w komentarzach Waszą ulubioną sukienkę i która według Was najbardziej do mnie pasuje. Bye!